Śmierć była nieśmiertelną istotą, która chodziła po świecie od początku jego istnienia. W naszej części świata przybierała postać kościotrupa odzianego w białą płachtę. Jej zadaniem było i jest wysyłanie żywych istot na tamten świat, przeprowadzanie ich na drugą stronę, czyli po prostu ich uśmiercanie. Korzystała przy tym śmierć z bogatego asortymentu broni, od najbardziej znanej kosy, przez łuk, nóż czy kiścień, którym wyciągała z człowieka duszę, po sierp lub młot. Jej zjawienie się w domostwie poprzedzały różne znaki: wycie psów, hukanie sowy czy dziwne jęki i zawodzenie. Nie zawsze śmierć przybywała po to, by od razu zabrać człowieka ze sobą. Jeśli po wejściu do izby stawała przy nogach chorego, istniała szansa na jego wyleczenie. Dopiero gdy podeszła do wezgłowia łóżka, oznaczało to niechybny koniec. Stąd wziął się ciekawy zwyczaj. Krewni przewlekle chorego, chcąc skrócić jego męki albo mieć wreszcie święty spokój, nie czekali, aż śmierć się ruszy, tylko sami przekręcali łóżko umierającego o sto osiemdziesiąt stopni. Słowem, średniowieczna eutanazja. Z czasem, przebywając dużo wśród ludzi, śmierć nabrała ludzkich cech. Bywało, że spełniała ostatnie życzenie umierającego lub też, że nad kimś się zlitowała i dała mu kilka dodatkowych lat życia. Niekiedy nawet, jeśli wierzyć legendom, zostawała matką chrzestną. Śmierć pojawiała się też pod postacią różnych zwierząt. Na przykład w Małopolsce przybierała kształt wielkiej świni, a na Śląsku śnieżno-białej gęsi.